Eluwina, wina, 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 wina.
Cześć, z tej strony Psycho Couple, czyli Kamil.
Oraz Aleksandra.
A witamy Was w naszym odcinku Psycho Plotek, gdzie dowiecie się ostatnich newsów z ostatniego tygodnia albo nawet dłużej.
A dzisiaj przywitamy Was naszym tradycyjnym przywitaniem, czyli Eluwina!
Eluwina! To nie jest nasze przywitanie, to nie jest nasze przywitanie, Kamil.
A, to e, poproszę o intro.
To jest, kochani, dom Stew. Oni tak mówią, przy okazji tego pytaliśmy Was, jakie plotki chcecie, żebyśmy poruszyli w naszym odcinku i powiedzieliście, że chcecie, żeby to była piosenka Kacpra z domu X, czyli Eluwina, więc w ten sposób ją poruszamy.
A już wkrótce Psycho Dom, gdzie znajdą się najważniejsi influencerzy z całego świata, więc zapraszamy, oczekujcie. Tudzież wyczekujcie, intro dawaj.
Intro. Dobrze, kochani, jeżeli chodzi o piosenkę Kacpra, czyli Eluwina, pytacie się, czy nam się podoba?
Eluwina.
Nie, ale nie dlatego, że jesteśmy hejterami, tak jak co po niektórzy, którzy teraz oglądają ten odcinek, tylko dlatego, że po prostu nie lubimy tego rodzaju muzyki. Natomiast, tak jak wiecie z poprzednich odcinków, dom Stew i ekipy jest super i bardzo nam się podoba.
Dom Stew czy dom ekipy?
Siemanko, ja jestem Friz, jako pierwsi w Polsce otwieramy skład, który składa się z literki X i słowa ekipa, czyli Ekipa X.
Znaczy, ja lubię dom ekipy, ale nie dlatego, że dom jest ładniejszy, tylko że atmosfera.
Dom Stew czy dom ekipy?
Ale dom Stew jest ładniejszy.
No dobra, moje zdanie, dom ekipy jest ładniejszy. Okej, idziemy.
To a propos ekipy, też, bo też taka jest plotka, Tromba, którego zresztą najbardziej lubimy z domu ekipy jako postać, wbił milion na YouTubie, więc gratuluję.
No, no, no. Tak. I można by powiedzieć, że ja z chęcią bym się zmierzył z Trąbą na Fame M M A, bo bardzo ma podobne podejście, jeżeli chodzi o to, z kim mógłby się zmierzyć. On powiedział, że
Czy ty już tego kiedyś nie mówiłeś?
On powiedział, że zmierzyłby się na Fame M M A z osobą, która trenowała, yy, która jest podobna gabarytami, a jestem podobny gabarytami, jak schudnę.
Gabaratami? Mhm.
Gabarytami, jak, jak trochę schudnę, więc ja bym z chęcią się z nim zmierzył. Natomiast o Fame M M A i o tym, co się działo na konferencji, jeszcze dzisiaj trochę usłyszycie, co my o tym sądzimy.
Tutaj mamy prawie tatuaż na twarzy. To mamy krew.
A tymczasem przejdźmy do bliższych nam tematów, bliższych bądź tudzież pokrewnych, czyli do Fit Lovers, ponieważ też są parą.
Fit Lovers, Fit Lovers.
Co z Fit Lovers? Słuchajcie, dosłownie przed nagrywaniem, ale to nie o tobie jest ten odcinek.
Idę dzisiaj na siłownię, idę na siłownię, bicek już jest, ale fit, w sensie, że fit.
Aha, Fit Lover, on kocha sport, tak? Dobrze.
Więc kochani, przed nagraniem tego odcinka oglądaliśmy odcinek Fit Lovers, ale zanim oglądaliśmy odcinek Fit Lovers, to już wiedzieliśmy, co w nim będzie. Kamil wiedział, tak, Kamil wiedział.
Ja wiedziałem.
Co wiedziałeś, kochani?
Ja wiedziałem. Wiedziałem, że wyprowadzą się do
Wydaje mi się, że nasi stali widzowie doskonale wiedzieli, że to nie była żadna tajemnica utrzymywana i nie domyślaliście się. Myślę, że no większość wiedziała, tylko czekała na to potwierdzenie.
Stanów Zjednoczonych, tudzież do?
Los Angeles.
Konkretnie, tak.
I dokładnie Oli to powiedziałem.
Skąd to wiedziałeś?
Skąd to wiedziałem? Po pierwsze dlatego, że wynieśli wszystko ze swojego poprzedniego mieszkania. Wynieśli wszystko, w sensie oddali, oddali rzeczy, więc ja Oli powiedziałem zaraz, zaraz, skoro oddają wszystko, to, to nie będzie to Polska, na pewno za granicą. Druga rzecz, mówię, no mi się bardzo, im się bardzo podobało w Los Angeles, więc myślę, że to będzie Los Angeles. Dodatkowo Mateusz mówił o tym i sugerował, że w Polsce jest zimno, że zima jest okrutna, wstrętna, więc mówię ciepłe miejsce.
Dlaczego Los Angeles? No to też chyba każdy wie. Byliśmy tam dwa lata temu przez miesiąc. No i od tamtej pory po prostu nie mogliśmy przestać o tym myśleć.
Więc dla mnie jasne było, że wyprowadzą się do Los Angeles, a nie do jakiegoś bardziej zimnego miejsca. No i sprawa dosyć jasna.
Więc dzisiaj na live na TikToku właśnie nam ktoś rano napisał dosłownie o tym, że Fit Lovers przeprowadzają się do Stanów i byliśmy tacy, o wow, wow, a nie, przecież wiedzieliśmy to zanim powinniśmy byli to wiedzieć.
Co myślimy w ogóle o samej prze- przeprowadzce?
Ale nie, co Fit Lovers w ogóle mówią na ten temat, kochani? Oni sami zaznaczają w swoim filmie, że ci, którzy ich na stałe oglądają, to po prostu się domyślali.
Wiedzieli. Mhm.
Jak my się domyśliliśmy, więc może nie jesteśmy nawet jedynymi osobami z tego, co widać po komentarzach.
Tak.
Co myślimy o ich wyprowadzce, Kamil? Co ty myślisz?
Powiem Ci tak, my sobie, słuchajcie, ostatnio rozmawialiśmy z Olą, właściwie to już od wielu tygodni, żeby nie powiedzieć miesięcy, że widać, że Fit Lovers zachowują się inaczej niż kiedyś. W sensie te, te ich filmy już nie ma tam tak dużego entuzjazmu, nie są tacy weseli. Na tym Insta Stories też czasami wyglądało to trochę, jakby to było na siłę.
Mhm.
Tak naprawdę po powrocie wtedy to mieliśmy takie stany depresyjne, że <laughs> zobaczyliśmy inny świat.
I potwierdzili to. Potwierdzili to w tym filmie, dlatego że powiedzieli, dosłownie użyli słowa, że, mm, że po, od momentu jak wrócili z Los Angeles, to mieli stany depresyjne. Dokładnie coś takiego powiedzieli. Więc fantastycznie, że robią taki krok, to jest bardzo zdrowe, dobrze, że to robią, kibicujemy im, mega im zazdrościmy. Jak zobaczyliśmy, do jakiego domu się wyprowadzają, to Ola co?
No, jest taki klimatyczny.
Spójrzcie na to, widzicie ten dziedziniec? Że tutaj koralek tak będzie biegał.
To jest jak tu.
Albo o, i znowu mamy schody, to trochę jak wcześniej w tym, y, pierwsze mieszkanie w Warszawie, nie?
No, to takie z antresolą.
Jest jeszcze hiszpańska willa.
Zdenerwowali mnie, zdenerwowali mnie. To jest oczywiście taka zazdrość pozytywna, bo można zazdrościć pozytywnie i negatywnie. Pozytywnie to oznacza, że my też byśmy chcieli dążyć do czegoś takiego albo do czegoś lepszego. Tak, to od razu Wam zapowiadamy, więc ci, którzy będą nas oglądać w przyszłości, chcemy się wyprowadzić. Ja raczej nie chciałbym do Stanów Zjednoczonych, myślę o Europie. Ja bym chciał pomieszkać kilka miesięcy na południu Europy. Po prostu. To jest moje takie marzenie.
Czyli co, Włochy?
Hiszpania albo Włochy, Portugalia. Te, te rejony.
Na pewno nie chcę teraz jeszcze się przeprowadzać. Na razie chcę w Warszawie mieć jakieś super mieszkanie. Niedługo się będziemy na pewno przeprowadzać również, tylko że właśnie zostajemy w Warszawie. A jeżeli chodzi o inne miejsce poza Polską, to musiałabym jeszcze się nad tym zastanowić.
W sensie, że ja sam się wyprowadzam?
<laughs> Nie, w sensie, że nie wyprowadzasz, jak ja się nie wyprowadzam.
No, no, ale jak ja się wyprowadzę, to ty zostaniesz?
Bo ja tutaj rządzę. No nie, no też się wyprowadzę, ale no raczej Hiszpania.
Tak, ja jak, jak najbardziej, bo ja chcę się nauczyć hiszpańskiego wreszcie.
Okej.
Dlatego pamiętajcie, jeżeli w ogóle osiągacie jakiś cel, to bardzo ważne jest to, żeby osiągać następny. Co jest teraz naszym, co jest, tak, stawiać, co jest naszym teraz celem bardzo ważnym, Ola, co jest naszym bardzo ważnym celem, co jest naszym bardzo ważnym celem,
Stawiać sobie na cel po prostu. A, okej, już wiem, co masz na myśli. Nasz sklep, który chcemy postawić. Jeżeli oglądacie teraz ten odcinek, to być może już sklep jest bardzo blisko otwarcia, więc link będzie w opisie.
a jak tu i tutaj, i tu będzie też odnośnik do filmu, gdzie nagramy, po prostu będziemy opowiadać o, o naszym sklepie, jak zaczynaliśmy.
Albo, aha, tu się wyświetla, dobra. Dlaczego go założyliśmy i tak dalej. Całe szczegóły a propos sklepu. Lecimy dalej, kochani, z kolejną plotką.
A tak, bo ja za dużo gadam, przepraszam.
Dokładnie. Do...
Konferencja Fame M M A. Jakże piękna, z szacunkiem do wszystkich, fantastyczna.
Wiadomo, że freak fight, wiadomo, że youtuberzy, wiadomo, że goście z sieci, którzy normalnie w realnej gali nie mieliby szans na to, żeby się ze sobą zmierzyć.
Ja się zastanawiam, czy konferencje nie są ciekawsze niż same, same walki?
Znaczy nie wiem, szczerze mówiąc. Chociaż biorąc pod uwagę, że mimo tego...
Mnie za bardzo ta walka nie będzie interesowała, te walki, które tam będą, ale konferencja to jest fajna rzecz, fajna rzecz, no nie?
No w sumie. Mm.
Co pomóc? O, o. W końcu taki jest zamysł tego show.
No i kochani, co a propos konferencji Fame M M A, tej ostatniej. Pierwsza rzecz jest taka, że walka kobiet to będzie walka między Esmeraldą Godlewską, którą wszyscy znają, kochają albo nienawidzą, a Eweloną. No i my jak obejrzeliśmy konferencję, to z całym szacunkiem do Ewelony po prostu nie wiedzieliśmy, kim ona jest.
No właśnie chciałem powiedzieć, no to jest, to jest jakby kolejne Fame M M A i jakaś tam walka, która ma być walką taką, wiecie, główną i na zasadzie y, Ewelona? Eluwina to jest?
Eluwina!
Czy Ewelona? Nie wiem do końca.
Po prostu nie wiedzieliśmy, kim jest.
Że Eluwina powstało od niej i że ona jest dlatego sławna?
Dowiedzieliśmy się... Dowiedzieliśmy się, że Ewelona była w Warsaw Shore. Też prawda jest taka, że nie oglądaliśmy nigdy Warsaw Shore, więc może po prostu to my nie znamy, a wy wszyscy znacie.
Ja oglądałem. Pierwsze odcinki oglądałem.
A to przepraszam.
Kurde, Trypson był u mnie na imprezie, którą kiedyś zorganizowałem.
Okej. Tak czy siak byliśmy zdziwieni po prostu, że wybrali kogoś, no jak dla nas, oczywiście mało znanego.
Krzycz Trypson.
No i generalnie, no nic nowego, że tak powiem.
Jakie ma to znaczenie? Szczerze mówiąc, żadnego nie ma to znaczenia, dlatego że ważniejsze jest to, co się wydarzyło a propos prowadzącego, a propos olejnika, bo tam już się działo.
Na konferencji Fame M M A Tomek Olejnik, znany z filmów Kruszwila, na których jest zwykle poniżany, gnojony i obrażany, został zgnojony, poniżony i obrażony.
Prowadzący.
Z dupy. I jechał każdemu. Jechał Godlewskiej, ona przyszła tam z tym swoim znajomym, jechał, nam, jechał im na przykład a propos ich ust, że tam sobie chyba u tego samego chirurga usta robili.
Robiliście usta w tym samym miejscu?
To jest specjalnie dla ciebie.
A to, co się wydarzyło z Olejnikiem, no to, to już była masakra. Chłopak przestraszony. Jak ty to odebrałaś, jak widziałaś jego zachowanie?
Ja od razu odebrałam to, jako że coś jest nie tak.
Olejnika.
My faktycznie nie oglądamy filmów Kruszwila, natomiast wiemy jakby jaką postacią jest Olejnik i wiemy, że występuje w tych filmach i z tego co wiemy jest poniżany w filmach Kruszwila.
Olejnik pokaże wam teraz krótki pokaz swoich umiejętności, czyli to, jaką wielką jest pizdeczką, proszę. Głupi jesteś? Czemu? Ryj se tym popsikaj.
No zobacz, jaki tutaj idealny będzie, patrz jak tutaj...
Wiesz, do czego to służy?
I wyglądało to tak, jakby był też poniżany na Fame M M A, znaczy był poniżany.
Był.
Tylko była kwestia zastanawiająca, czy on gra tą rolę.
Nie, dla mnie nie było. Dla mnie to nie było.
Poczekaj, czy gra rolę tego poniżanego, tak jak u Kruszwila?
Czy ty do mnie krzyczałaś?
Tak, Sati, teraz ja mówię. Czy nie gra i po prostu się przejął? Ja od początku wiedziałam, że się przejął. Ty się wahałeś. Tak było.
Okej, no może i tak, może i tak.
No, tak było.
No dobrze. Tak czy inaczej, masakryczne zachowanie. Natomiast z dupy to jest jedno, jako prowadzący. Zaraz wam opowiemy też o tym, o jego tłumaczeniu. Natomiast to, co zrobił Wojtek Gola w stosunku do Olejnika, właściciel tej federacji, jak może właściciel do zawodnika, którego zatrudnia, odezwać się w taki sposób i go publicznie poniżać?
A co jeżeli tak naprawdę on kurwa nie gra? Nie myślałem o tym jakoś specjalnie długo, bo za chwilę później wszedł Wojtek Gola, cały na biało.
Co, co czyni ją drugą największą pizdą na świecie po tobie.
Olejnik dostał drugi knockout w ciągu miesiąca właśnie.
Nie ogarniam tego, nie ogarniam tego. Jak to zobaczyłem, ja po prostu nie wierzyłem. Z dupy się jakby wypowiedział, oglądaliśmy ten jego film.
Szczerze, mój odbiór tego filmu bardzo pozytywny.
Tak.
On się wytłumaczył faktycznie, powiedział jakby o tym, że tam część rzeczy jest ustawiana, witaj Sati. Powiedział o tym, że mm, mają ugrany jakiś taki scenariusz, nie do końca konkretny, ale że po prostu jest to wszystko ustawione, co będzie mówił, jak będzie mówił, do kogo, kiedy.
Tak. No, że mają oni tak do siebie się odzywać, że to jest specjalnie.
Napisałem od razu do Tomka: siema, mam nadzieję, że twoja postawa to umówiona z wszystkimi gra aktorska, bo byłem przekonany, że to właśnie taka poza specjalnie pod galę. Odpisał mi od razu: stary, byłem zestremowany, a wy wszyscy tak na mnie jechaliście. Odpisałem mu: nie wierzę, kurwa, serio Tomek, ty, nie ma co się spinać i tremować, to show, więc wiesz, ale tak szczerze. On: no ja wiem, ale stary, łatwo mówić, jak pierwszy raz jestem przed taką publiką, tyle osób, taki stres. Ja mu na to, że jest mi aż głupio, nawet jak to tylko taki motyw, serio. W każdym razie masz moje wsparcie na bank.
E, jednak Olejnik faktycznie był przejęty tą sytuacją, bo...
Ja zapomniałem o jeszcze jednej rzeczy.
No.
E, o, a propos Olejnika.
On został uderzony w twarz przez swojego przeciwnika, przez Malczyńskiego. On go uderzył z plaskacza. Naprawdę? Uderzasz chłopaka z plaskacza?
No trochę dziwne, nie?
Jak masz za chwilę z nim walczyć w ringu, robisz coś takiego? Po co? To było tak, to było upokarzające bardziej dla ciebie niż dla tego olejnika.
Face-off z Malczyńskim, więc wszystko git.
Panowie, to nie parking, pamiętajcie.
To, to, to już w ogóle po prostu był, no nie no, tam był po prostu cały pokaz tego, jak nie powinno się zachowywać. Jeden wielki pokaz cringe'u, żenady. Dobra, idziemy dalej. Sorry, że ci przerwałem. Z dupy, jak się wypowiedział.
Z dupy nagrał materiał na temat tego, jak jest na Fame M M A, dlaczego jest prowadzącym, po co jest prowadzącym, jak mu każą się zachowywać. Powiedział o tym, że większość tam rzeczy jest ustawiana, że zawodnicy są przygotowani na to, że on się będzie do nich tak odzywał, że oni mają się odzywać do siebie w taki sposób.
Że on miał się tak odzywać.
I okej, okay, jakby to go tłumaczy, moim zdaniem, tak? Bo faktycznie miał to przykazane. Oczywiście mo- może się na swoją rolę zgodzić lub nie, natomiast faktycznie był w pracy.
Tak.
Ale jak się okazało, nawet to, że był w pracy i musiał spełnić te swoje obowiązki, wywołało to, że Olejnik po prostu czuł się upokorzony i powiedział mu o tym w wiadomościach prywatnych, do czego z dupy się również przyznał.
Z dupy, wracając do, zdup, do, do niego,
Słuchajcie, sam jako konferencjer dostałem od groma informacji. Maciek, ma być grubo. Trzeba ich popodpuszczać, uruchomić, ciągnąć za język. Zrobić tak, żeby coś rzucili rywalowi, dać im hasło do tego, żeby mogli na siebie ruszyć. Innymi słowy, potrzebujemy dymów. Taki właśnie był zamysł.
to mm, dla mnie szacunek, że potrafił to powiedzieć. Szacunek, że potrafił przeprosić. Super sprawa, jak już wiemy, nie będzie go więcej na konferencjach.
Tak?
Tak, tak. Nie wiemy, czy to jest jego decyzja, czy to jest...
Kurde. No co ty, pewnie nie, ale nie wiemy.
Nie, no ja myślę, że to jest jego decyzja.
Ja myślę, że go wyrwali za to, że zdradził tajemnicę Fame M M A, co powiedział, wiesz.
Myślę, że jedno, myślę, że jedno i drugie...
Ale nie wiemy.
Myślę, że jedno i drugie, bo ja nie pamiętam, czy on na tym filmie powiedział, że on już nie będzie tego prowadził. Nie pamiętam, chyba nie.
Nie, nie.
Ale już nie będzie prowadził.
Eee, eee, z tym domem to był żart.
Tak, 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 nie będziemy robić żadnego domu, bo my byśmy nie byli w stanie wytrzymać z innymi, tak swoją drogą.
Jeśli chodzi... No, taka jest prawda. Na chwilę tak, na stałe? No nie. No wiecie, jacy my jesteśmy, tak?
No nie, nie.